Ja przyklejam te znaki tylko na dobre zabawki, aby nie szły.
Uwaga, wszyscy! O, spójrz na C, O, przywitaj się. O, spójrz na C, O.
Przywitaj się. Ta lalka uroczy ma śmiech, nie dla dzieci
Poniżej lat 3.
Słyszałem, że jesteś dobrym toplanerem, czy to prawda? Sorry, nie ten streamer, chciałem pisać do Kubona. Speszyłeś się? Boisz się odpisać? Ale jesteś cipo, odpisuj mi. Ty jebany chuj, Adam po ciebie. Adam po ciebie i cię zgwałci. I bez kapy. Ty jebany golemie, skończ z tymi truskawkami. No odpisz, jesteś zjebem. Jesteś jebanym pedofilem, bo nie odpisujesz swoim widzom. Zgłoszę cię, pedofilu. Wiadomości na fanpage od widzów i powiem wam tak. Wiecie, co jest najsmutniejsze? Tego jest dużo. To ja codziennie takie wiadomości dostaję.
Dobrze, rozumiem, to proszę, do widzenia.
No, do widzenia.
Cześć.
Kurwa.
Kochanie, pan porywacz mi powiedział, że...
Ale porobiłem resztę, co?
Ty, no. A wiesz, że to niby nas przeszukali? Kurwa mać! Jezus! Kurwa!
Wracaj tam.
Co to? Nie, ma to...
Podjedź tam, mu zajebie kopa.
Spierdalamy! Spierdalamy szybko! Chuj tam! Ale poleciał, kurwa!
No.
102 metry! Ale Spierdalamy szybko.
Mówiłam, że tak będzie. Tak samo poleciał.
Ty trzymaj mnie, Batman, bo go zara...
Chodźcie.
Zara go...
No to niech cię słucha. Poczekaj, jeszcze nie, bo nie wiadomo, czy tu będzie coś. Trzeba, wiesz, sytuację sprawdzić, opanować. Dopiero.
Co tam?
Ciągniesz maskę?
A po co?
Oczy chcę zobaczyć twoje.
No dobra.
Ty.
No ładny kurwa jesteś.
<laughs> Dziękuję.
Dawaj, siadaj, Agostki. Kochanie, siadaj.
Którym się to chowało? Shift H?
Szanuję wybór. Tycho, mam dla ciebie kurwa zadanie.
Jakie?
Party Panic. Grałeś to kiedyś?
Party Panic? Nie wiem, pokaż mi, bo nie kojarzę.
Panika.
Dużo musisz strzelać tutaj.
Jest taka ten. I co, na padzie czy na tym?
Powiadam, zamknij pysk.
Grałeś to kiedyś w tyłu?
Nie.
Nie dziwię ci się.
<laughs> Taki ten?
Jak księciunio.
A, to jest bug chyba. Ta. Tego typa tu nie ma. No, to bot. I zacięty. O, odciął się. No co to za oszustwo jest w ogóle? No to jest jakiś bagol. Powiem wam, że pierwszy taki duży bagol, jaki widziałem w tej grze. Jestem rozczarowany. Znaczy, no rozczarowany to może nie.
Dobrze, no i teraz mogą zrobić to. Kwiatek, kwiatek użyć. Nic no. Musi to zdecydować Malphite. <laughs> Malphite jak to zagrał. <laughs> Wycofać się, mają barona, wycofać się, zostawcie ich.
Wyjebałem się, jestem... Tu! Tu! Czogal! A wypierdalaj tam, się nadajesz. Jeszcze nie podrzuciłeś.
Ojczym zabił dwulatkę, bo nie szło mu w grę komputerową. Rzucił nią o framugę. Ha. Kurwa, nawet nie napisali, w co grał.
Co za chujowe media w ogóle, widzisz? Najważniejszych rzeczy nie, tylko jakieś pierdoły napisane.
Ostatnio był artykuł, że w Chinach w kafejce jeden drugiego wbił głowę w monitor.
Ale tylko widzisz, piszą jakieś pierdoły zamiast poważnych informacji podać w tym artykule, nie?
Dobry, dobry.
Chodź, chodź Ogat, chodź po blue.
Zaraz wracam.
Unlucky, wyjebałem się. Zdarza się najlepszym. Nie, kurwa, ja nie mogę być pozytywny w tej grze. Unlucky shield, elo. Nie mogę być pozytywny w tej grze. No mi się po wyjebce na Dariusa już nie chce grać, nie? Ja nie potrafię być już pozytywny. Całe życie byłem pozytywny. Nigdy nie flamowałem. Liga Legend mnie zmieniła jako człowieka. Teraz będę zabijał dwulatki od drzwi.
Stronę między dwie wieże.
Między dwie wieże? Dobra, to tam nie lecę.
Mhm. Dobra, ja lecę tutaj do tych skrzynek, które są przede mną.
Ja lecę na lewo. To lecimy podobnie. Dobra, jak koleś spadł, to by spadł sam.
Kurde, no szybciej, Leże ty, sieroto, ja nie mogę. No kurna! No hopie, prawie się zatrzymałem w tym powietrzu. Co za kretynizm te spadanie.
O kurde. Tu jest jeszcze koleś,
Podniosłem samo. O kurde, to kuszę dali.
który zabrał mi łom. Utknąłem na skrzynce.
Mam kuszę, wiesz?
Ała! Chodź tu, ratuj.
I patelnię mam.
Z łomem mnie goni.
<laughs>
O, w drugą stronę teraz. Oj, oj, ale to trudne jest. Oj, teraz z powrotem i będzie się cieszyła, patrzcie. I teraz gdzie? Tutaj. Wow. Wow. A, orgazm. I teraz gdzie? Teraz piłka. I tu, o. O. Wow.
Musimy lecieć! Musimy lecieć!
Zostawiłeś. Jak po co ty ruszyłeś od razu, Dorian? Rzuciłeś nas wszystkich. No ale ja mam pieniądze. Aha. Pojebało cię?
Co?
Jutro będę rżnął moją lożkę, kurwa, jutro będę ją pierdolił, kurwa, swoim kutasem, ale także, kurwa, nie będzie mogła nic powiedzieć. W pewnym momencie już będzie na tyle zmęczona, że nic nie będzie w stanie powiedzieć.
Kodeksu Karnego. W związku z artykułem 33 ustęp 1 Kodeks Karny, artykuł 33 ustęp 3 Kodeks Karny skazuje Jakuba Szymańskiego na karę 150 sztuk po 30 zł grzywny. Także generalnie dostałem kurwa 5100 zł grzywny we wrześniu, które zapłaciłem od tako z marszu, bo tam doszły jeszcze koszty sądownicze. Pokazuję.
Ja mówię, ja mogę grać na wyjeździe, mi to nie przeszkadza, tylko bez wałków, kurwa. Tylko żeby nie było takich składów, kurwa, 80, 78, tak jak przed chwilą. No 78 skład, no naprawdę. No te Co się kurwa dzieje? Ten ma 51 zgrania. Ja chcę już normalnych ludzi. Ja już wolę Ronaldo, Bale'a, Messiego jak w tamtym tygodniu i normalną gaming. Ja pierdolę. I będzie znowu to samo. I
Naprawdę. To jest cavefish, to jest cavefish. Prawie ją miałem.
I co to będzie?
A to jest jakaś różowa. Nie noc?
Nie wiem,
No ja jestem teraz w Massachusetts. Kolego.